Wstałem dzisiaj rano o czwartej trzydzieści, wsiadłem w pociąg i po kilku godzinach dojechałem w okolice Wrocławia. Zaprosił mnie tutaj gość, e, którego część z Was na pewno dobrze zna. Koleś, który lubi aluminium, piłkę nożną, Hawaje, ale na szczęście lubi też samochody. To miejsce z pewnością doskonale jest Wam znane. <laughs> No, jak zobaczyłem garaż, od razu mi się uśmiechnęła mocno twarz. Co ty tak się tutaj czaisz?
<laughs> Czekam, czekam na gościa.
<laughs> Jestem w garażu. Czekaj, nie ma się jak przywitać.
<laughs> Tak, bo...
Dobra, inaczej zrobimy. Jestem w garażu u Szymona Banasia. Cześć Szymciu. Przede wszystkim bardzo Ci dziękuję za zaproszenie.
Siemanko, Grzesiu.
No, pogodę chyba zamówiłeś, no nie?
Tak żeśmy cyrklowali, dlatego nie chciałem, żeby, wiesz, zostawiać to na później, bo się bałem, że następne dni już mogą być takie nie do końca.
Tym bardziej, że wszystkie auta chyba tylno napędowe, co?
Tak, tak. No i na oponach, nie?
Zrobimy szybki tour.
Oczywiście.
Po, powiesz, co jest czym, pokażesz nam, co tutaj jest.
Oczywiście. No to co, zaczynamy od najgrubszego od razu?
E, dobra, zacznijmy. Zrobimy to odwrotnie, no nie? Zaczniemy od najgrubszego, będziemy schodzić.
Jak? Generalnie najgrubszy kąsek to wiadomo, Ford G T, który jest u mnie już y, dwa lata będzie prawie. A, to jest dwa tysiące osiemnasty rok, czyli zaraz jak tylko został wypuszczony, to jest sztuka J sto dwadzieścia osiem.
Który rocznik auta? Okej.
Generalnie trzeba przyjąć, że Ford na dystansie od dwa tysiące osiemnastego roku do, dwa, do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego miał zrobić ten tysiąc sztuk, o którym żeśmy już wcześniej rozmawiali. To by się tak zgadzało.
No właśnie, ale wspomniałem Ci, że niby ma być ich tysiąc dwieście pięćdziesiąt. To jak to w końcu jest?
Tak, bo Ford jeszcze dołożył tę serię, ten Carbon Series, jest jeszcze oczywiście Heritage, teraz wyszły Heritage dodatkowe w postaci tego dodatkowego innego malowania. Tam jest złote malowanie, jest malowanie też Kena Milesa biało-czarne. Także to są, można powiedzieć, takie dodatkowe serie po dwadzieścia pięć pięćdziesiąt aut.
Aha.
I oni to zrobili tylko dlatego, że demand z rynku był tak duży, żeby jednak dorzucić, bo bardzo dużo list rezerwowych ludzi czekało. No i się w końcu doczekali, ale z kolei teraz z powodu braku części te auta i tak no, bardzo powoli opuszczają fabrykę. To trzeba y, około dwudziestu aut miesięcznie maksymalnie Ford produkował.
Okej. Zyskały trochę na wartości od kiedy wyszły? Jak ty to oceniasz?
Znaczy generalnie od sticker price'a tak, natomiast ceny są bardzo mocno wysokie, są po prostu wysokie, ale one są wyspekulowane i jednak realna wartość tego pojazdu jest niższa niż ta spekulacyjna, natomiast jest, o, można powiedzieć, przynajmniej o te dwadzieścia procent wyżej niż e, tak zwane window czy sticker price, jak, jak nazwać.
Pamiętasz cenę nowego samochodu? Jak można go było jeszcze zamawiać?
W granicach pięciuset pięćdziesięciu tysięcy euro w Europie. W zależności też oczywiście od specyfikacji, bo podstawowa specyfikacja kosztowała troszkę bliżej pół miliona euro. W Stanach Zjednoczonych było to około czterysta osiemdziesiąt czterysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Taki base, base to tam chyba był czterysta pięćdziesiąt. Natomiast no, mamy tutaj kwestię jeszcze opcji ich i pakietów, które można dołożyć, nie?
Okej. O Fordzie jeszcze porozmawiamy, no nie? Chodź pokażesz, co tam jeszcze masz, jakie kąski.
Jasne.
No to idźmy w prawo od razu.
No to pista.
W kolorze?
To jest Giallo Modena. To nie jest Triplo Strato.
Giallo Modena.
Wiem, że wielu ludzi oczywiście kocha kolor Giallo Triplo Strato, czyli ten z dodatkami e, perełki. On wtedy naprawdę już jest taki mocno mieniący się. No niestety tu jest zwykły. E, natomiast ten samochód mi się marzył od początku w żółtym kolorze. Ja zawsze chciałem mieć Ferrari nie czerwone, tylko żółte. Tak jak jest w herbie Ferrari, ten żółty kolor.
Okej.
To było takie moje
Ale troszkę inny kolor, intensywniejszy niż w herbie, no nie?
Tak, tak, tak. Tutaj można widać, jak widzimy Scuderia Shield, to jest, jest jasniejszy.
Tak.
Natomiast co mi się udało? Udało mi się, że auto było całe w karbonie, czyli miało cały pakiet karbonowy już fabrycznie, miało szelkowe pasy. Te pasy to po prostu uwielbiam, bo nie zawsze one, nie, nie we wszystkich wersjach one występują, w sensie trzeba było je dodać.
Mhm.
E, karbon zewnętrzny, oczywiście tu jest dużo więcej elementów, które zostały dołożone teraz.
No właśnie, bo ty trochę poprawiłeś Włochów, no nie?
Tak, doszła ta lotka, to znaczy ona się tutaj kończyła w serii, teraz jest po prostu dłuższa, więc cały ten element trzeba było wymienić i ten.
Okej. To jest wszystko z karbonu wykonane, prawda?
Tak, to jest dokładnie wszystko z karbonu. Ten element już był, to wszystko oczywiście też było w karbonie w serii, tylko myśmy teraz zrobili agresywniejsze, to znaczy ten element doszedł i są te dodatkowe tutaj takie skrzydła całościowo.
Okej.
Ten element jest cały w karbonie nowy, był w kolorze e, żółtym, jakby w, w kolorze nadwozia, więc tutaj doszedł.
Może tu wspomnijmy o jednej rzeczy. Zmieniłeś rozmiary tego samochodu, jest trochę dłuższy niż seria, no nie?
Jest troszkę dłuższy niż seria, tak, to znaczy to wystaje do przodu.
Co widać przy parkowaniu w szopie.
Tak, dokładnie, to dlatego tak trzeba cyrklować. E, lotka jest.
Koła też zmieniłeś, prawda?
Koła są, że tak powiem, z naszej firmy Turismo, gdzie jestem e, współwłaścicielem, więc e, siłą rzeczy jeżdżę na swoich, na swoich kołach.
Okej. Czyli twoje koła.
To jest wzór, który, że tak powiem, e, jest nasz autorski. E, chciałem taki, ale zresztą on jest bardzo mocno inspirowany, jak e, byś popatrzył, e, Apertą. Pista Aperta ma bardzo podobny wzór.
Okej.
To jest, jak ktoś teraz przyłoży sobie, to bardzo, bardzo podobnie będzie.
No tak, coś w tym jest. Tutaj mega agresywne progi, prawda?
To, tak, to możesz pokazać, bo to jest rzeczywiście, bym powiedział, taki smaczek, na który mnie najbardziej w tym samochodzie w tym momencie robi.
Aha.
Fabryczny próg był z karbonu, tylko on, ten element miał jeden dolny kar- w wizualnym karbonie, reszta była pomalowana. Wymieniając na nowy próg, to jest odkryty karbon w całości, czyli exposure, i dochodzą te dwie lotki w Cap- z Capristo.
Okej.
To było w serii. E, natomiast, aha, jeszcze klapka, tak, klapka wlewu paliwa.
To nie wygląda na seryjny element.
To nie, to jest, to jest taki też jeden z giftów od właściciela, ponieważ musiałem mu wysłać kolor pisty, bo zderzak jest niefabryczny. Tu jest coś, czego nikt nie widzi na pierwszy rzut oka, ponieważ ten zderzak...
Tylny zderzak nie jest fabryczny?
Nie, to jest nowy zderzak.
No żartujesz.
Nie, to jest, to jest nowy zderzak. On ma dużo większe wloty powietrza tutaj, wyloty, przepraszam, powietrza. Jest dużo bardziej agresywnie wyprofilowana ta część i dużo bardziej wyprofilowana ta część. I konik jest dużo niżej, bo normalnie w serii jest tutaj dużo wyżej.
No właśnie, coś mi się tak wydawało, że ten konik sobie czmychnął trochę.
E, dlatego jak wysłałem e, kolor, po prostu wysłałem klapkę do, do Antonio, do właściciela, bo z nim złapałem bardzo dobry kontakt e, prywatnie.
Aha.
I on powiedział do mnie tak, mówi, Szymek, kupiłeś cały pakiet z Capristo łącznie ze skrzydłem, To już zderzak dam ci za darmo w prezencie. <laughs> Mówi, tylko zrób, bo tak mu się spodobał kolor tego auta, bo on ma czerwoną pistę. I on mówi, na żółtej on chciałby zobaczyć, jak ten próg wygląda właśnie niewyprawiony.
Aha.
Jak zobaczył, że ktoś zamówił bez malowania w kolor, to mówi, to ja już, żeby cała była po prostu wszystko, wszystko, żeby było z tego Capristo ode mnie, to zderzak dostaniesz ode mnie w prezencie. I tak naprawdę zamówiłem wszystko, a zderzak dostałem gratis, tylko musiałem, mówię, wysłać klapkę. No to klapkę też dostałem gratis, bo przysłał mi, mówi, to ty mi wyślij żółtą, a ja ci <laughs> odeślę karbonową, żebyś miał co założyć, tylko żebym ja mógł wymalować w kolor idealnie. No i rzeczywiście z kolorem też się wstrzelili w punkt, bo nie ma żadnych tutaj.
Wydech seryjny? Czy grzebałeś coś?
Wydech seryjny. Wydech seryjny koniec.
Naprawdę jest taka głośna na seryjnym wydechu?
Tak, tak, tak.
Ty lubisz ten dźwięk z tego, co mi mówiłeś.
Tak, zdecydowanie.
Jest okej.
Bardzo.
Nawet powiedziałeś, że to auto numer dwa w twoim garażu pod kątem brzmienia na ten moment.
Tak, tak, tak. No Aventador pierwszy, druga pista, trzeci Ford. No w takiej kolejności. Ale też, no umówmy się, V dwanaście, V osiem, V sześć. <laughs>
No tak, jest tu rzeczywiście fajna e, różnorodność. Dwa silniki doładowane, V osiem, obok mamy doładowaną V sześć i tutaj już przejdziemy do trochę króla, co?
G. Tak, no to jest taki...
Wizualnie przynajmniej.
Tak. Samochód, który się nie zestarzeje, mam wrażenie. On nawet jak będzie miał następne dziesięć lat, jakbyśmy mu dołożyli, jak wyjedzie, to będzie wyglądał świeżo.
Okej.
Bo po prostu, umówmy się, no, to auto zostało wypuszczone na rynek w dwa tysiące jedenastym roku, pokazane, dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenaście.
No tak, czyli mówimy o designie, który ma dobre...
dwanaście, dwanaście lat. A wjeżdżasz dzisiaj nim na ulicę i, i on robi takie samo wrażenie jak za pierwszym razem.
Niebywałe. E, powiedzmy jeszcze o jednej e, fajnej rzeczy. To nie jest taki tam Aventador, jeden z wielu, no nie?
Tak, tak. Udało mi się jak na razie, nie wiem, e, wydaje mi się, że zresztą wrzucałeś, przyjechała zielona sztuka i niebieska i to są dwie sztuki jak na razie Aventadora. E, oczywiście ludzie tam czytają różnie, jedni czytają Ultima, natomiast to jest takie z włoskiego to jest Ultime, Ultime, Ultime.
Ultime. Ultime.
Nawet nie Ultima, tylko Ultime. Pomijamy to A i czytamy Ultime.
Okej. I co zmienili w stosunku do zwykłego Awka?
dziesięć koni, aha, do zwykłego czy do S V J?
No dobra, niech będzie do S V J, który...
<laughs> S V J był topową wersją, prawda?
No był, tak.
I mieliśmy osiemset sztuk, nie, sześćset sztuk roadsterów i chyba dziewięćset albo osiemset coupe, już teraz nie pamiętam. Natomiast tutaj limitacja trzysta pięćdziesiąt coupe, dwieście pięćdziesiąt roadsterów, ale nie do końca. Limitacja zrobiła się naturalna, ponieważ Lambo się nie wyrobiło z produkcją, z okresem, w którym mieli homologację na ten samochód.
Mhm.
Poza tym parę sztuk utonęło zresztą na statku, o którym pewnie nie jeden słyszał.
A, wszyscy o nim słyszeli niestety.
Tak. I zaczęła się robić taka, tak, zaczęła się robić taka naturalna limitacja, bo po prostu te auta na rynku się nie pojawiły.
Wszyscy żeśmy ubolewali.
One po prostu Lambo nie było w stanie wszystkich dostarczyć. One dalej jeszcze tam oczywiście są produkowane, bo Lambo wydłużyło ten proces. Natomiast Lambo nie może wydłużyć procesu innego, procesu homologacji w Unii. Oni mieli okres, wiecie, weszły nowe normy i teraz, żeby zarejestrować takie auto, trzeba w Europie trzeba spełniać pewne warunki.
Jasne.
To wyobraźcie sobie, żeby na przykład w Austrii go zarejestrować, trzeba zapłacić kolosalny podatek w tej chwili. Tak zwany Nowa Steuer. I to są, na przykład do takiego auta trzeba doliczyć dwieście tysięcy euro samego podatku.
Mm.
Ze względu na silnik. No to mamy tutaj V dwanaście rozkręconą do siedmiuset osiemdziesięciu koni mechanicznych, która spina się na osiem tysięcy osiemset obrotów. No to jest poezja dźwięku.
Bajka, co?
Tak. I tu się wszyscy oczywiście śmieją, bo to jest taka, jak to się mówi, specjali-, specjalność Volkswagena, jak oni to zrobili, że ominęli te normy hałasu, <laughs> bo wiadomo, że Volkswagen jako grupa różne rzeczy potrafił robić.
Uwielbiam ten dźwięk.
Nie wiem, jak oni to zrobili, a samochód jest potwornie głośny na seryjnym wydechu.
A powiedz, bo masz doświadczenie z różnymi autami, jestem ciekaw. Proste pytanie. Ciekawe, czy szybko odpowiesz. V dwanaście Lambo wolnosące, czy V dwanaście Ferrari wolnosące, które ja osobiście jednak.
V dwanaście Ferrari. Tak, dlatego, że Ferrari ma inny kąt rozwarcia cylindrów na pewno i zupełnie inaczej ten dźwięk. Ten, ten dźwięk jest taki, bym powiedział, bardzo już, nie wiem, nie to, że piszczący, ale wpadający w wysokie tony. Ferrari ma najpierw taki basowy, potem nawet nie piszczący, tylko mocno taki drący.
Jest różnorodna ta melodia, prawda?
Roz-, tak, jest, natomiast tutaj jest taki od razu, ten jest ostrzejszy, ten jest taki od razu wściekły. Dosłownie wściekły. On od czterech tysięcy obrotów jak wstaje, to już jest taki wredny, wściekły i na zasadzie taki z-, zabije cię, no po prostu cię zabije. A Ferrari to jednak tak płynnie narasta i tak ładnie ten dźwięk się roz-, o, ten dźwięk się rozwija. A tu jest od razu taki, nawet jak przy czterech tysiącach obrotów, jak odejmujesz gaz, to on przecież strzela w wydech, ale to nie strzela takim, bym powiedział, sztucznym dopalaniem, tylko to taki bo po prostu te cylindry, wiadomo, schodzi to wszystko z obrotów i, i to niedopalone paliwo gdzieś tam musi sobie
Tak, to jest wszystko takie naturalne, no nie? Brutal. Brutal. Pokażmy jeszcze jedno auto, które schowałeś gdzieś tam za domem, okej? Nie wiem dlaczego, no ale
To jest...
skoro podjąłeś taką decyzję, to ja mogę ją tylko uszanować, bo zmieściłoby się tutaj, no nie?
No, ale powiedzmy, to jest na razie to jest wóz serwisowy, <laughs> tak jak dzisiaj. <laughs> Dzisiaj jechałem Fordem, <laughs> ty, ty akurat jechałeś B M W jako safety car <laughs> za mną. No i jest C S L-ek.
No i co my tu mamy? Mm, limitowany, prawda?
Limitowany. Według mojej, że tak powiem, wiedzy e, pierwsza sztuka. E, natomiast oczywiście tam nie będę się o to spierał. Ja odebrałem w każdym razie, jest na drodze. E, ich to chyba była premierowo, więc e, wszyscy widzieli, w, tam w piątek odebrałem, w sobotę dopiero jeździłem, ale siłą rzeczy, bo po prostu nie miałem dokumentów. E, auto wbrew pozorom nie jest żadnym pomnikiem. E, czterysta dwadzieścia kilometrów zrobione od soboty.
A y, docierasz? Jest jakaś procedura?
Tak, tak, tak. Staram się, znaczy docieram. Docieram na ostro, ale nie na zasadzie, że but w podłogę. To znaczy, ja sobie co sam gdzieś kilku lat wypraktykowałem coś takiego, że pierwsze czterysta kilometrów to jest takie siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent. Kolejne czterysta kilometrów to już jest takie co jakiś czas pod redline dochodzę, ale nie, nie przegrzewam, także mówię, nie butuję go. I ostatnie takie dwieście trzysta kilometrów to już jest pełen but, wymiana oleju przy tysiącu, tysiącu stu i jedziemy wtedy.
Mhm. Jak auto stylistycznie oceniasz? Podoba ci się? Duża zmiana względem zwykłej, klasycznej M cztery?
Yy, powiem, powiem szczerze, dla mnie ideał pod względem oczywiście tyłu. Ten przód jest kontrowersyjny i do, do niego przejdziemy później.
Dobra, to idziemy do tyłu.
Ja powiem, dlaczego ja uważam tak, a nie inaczej, ale nie każdy się musi ze mną zgadzać. Umówmy się, to jest kwestia gustu.
Ducktail to jest kosmiczny. Jest po prostu kosmiczny.
No jest przepiękne.
I to auto wygląda i z profilu, i całkiem z tyłu po prostu, po prostu pięknie.
Jest naprawdę przepiękne. A jest sexy dupeczka, prawda?
E, jakie, jakie skojarzenia? Oczywiście pierwsze każdy Giulia.
Alfa Romeo.
Oczywiście.
I chyba trochę bezpośrednia konkurencja tego auta.
Zgadza się. E, ja też powiem, w czym jest rzecz. Mnie nie robi G T A M. Ja na przykład, dlaczego?
Czemu?
Bo G T A M ma ten wielki spoiler.
No.
A mi się podobał właśnie zwykła Giulia G T A, która ma dodatkowy dołożony, do tego kuperka ma jeszcze dołożoną taką lotkę karbonową, ona tak ładnie, płynnie wychodzi.
Okej.
Jest z zębem na środku, bo jest przełamana. I to wygląda po prostu kosmicznie, ale Giulia...
Czy uważasz, że to skrzydło jest trochę przypałowe? Wizualnie przynajmniej.
Yy, znaczy w G T A M mnie najbardziej... Ja nie lubię sedana, który ma z tyłu klatkę, to tak jak z Jaguarem, który zrobili przecież Jaguara też.
Okej. Mhm. Project osiem, tak?
Tak, tak. No to jest dla mnie, to jest dla mnie przypałowe, bo po prostu wiesz, no sedan, wielkie auto, no to jak mam... To nie klei mi się to. Jak już mam sedana mieć, to jednak żeby ta furtka, skoro jest z tyłu, to niech będzie wykorzystana.
Jasne.
Dlatego Giulia G T A. A jeżeli coupé, tak jak w tym wypadku, no to zrozumiałe, że tylnych foteli może nie być.
Mm.
Tak jak tutaj.
Pierwsze wrażenia z jazdy tym autem?
Rewelacja.
Tak?
Układ kierowniczy i zawieszenie. Zawieszenie ma bardzo dużą, wbrew pozorom, rozpiętość charakterystyki. Komfort, Sport i Sport Plus. Spodziewałem się, że nie będzie tego, albo że będzie to kosmetyczna wręcz yy, bardzo wąska, wąski zakres pracy. Natomiast na komforcie dzisiaj żeśmy jechali, to auto da się lubić w normalnym użytkowaniu. Na sporcie już jest sztywniejsze, na Sport Plusie no mamy beton, typowy beton.
Rozumiem, że mnie wiozłeś z dworca na komforcie.
Na komforcie. I dlatego żeśmy, no widzisz, nie było czegoś takiego.
Nie było źle.
Jechałeś w twardym kuble, bardzo głębokim i tak dalej. Nie odczuwałeś tego, że po prostu cały czas mamy takie, bym powiedział, nieprzyjemne ani wibracje, ani uderzenia wręcz z drogi, ani jechaliśmy jakąś super, e, że tak powiem, gładziutką e, autostradą.
Choć wnętrze pokażemy jeszcze, bo to warto, oprócz tego seksownego tyłeczka. <laughs> Co my tu mamy zmienionego w kilku słowach względem zwykłego M cztery? Chyba fotel, co?
Fotele. Fotel to jest zdecydowanie to.
Wygląda dużo agresywniej. Głębszy, wykonany z karbonu.
Tunel środkowy cały włókna węglowego.
No właśnie. Nie ma podłokietnika, prawda?
Brak. Tak jest.
I kierownica widzę w alkantarze tłuściutka.
Kierownica jest troszeczkę bardziej taka, bym powiedział, nabita i właśnie z tym znaczkiem, z markiem na, na tym, na, na środku na dwunastej godzinie. Tak poza tym, no tylko takie smaczki jak właśnie znaczki C S L. To my tu widzimy doskonale na montażu fotela. Fotel jest oczywiście regulowany tylko po długości. Nie mamy żadnej możliwości innej oprócz tych śrub trzech na przodzie, trzech śrub na tyle, czyli możemy wykonać kołyskę hardcore.
Czyli hardcore w dwóch słowach.
No i tutaj mamy też taki smaczek torowy stricte. Też o tym nie wiedziałem, ale się dowiedziałem. Te dwie śrubki są po to, żeby odpiąć zagłówek, jak podróżujemy w kasku po torze, to żeby głowa nam po prostu nie uciekała do przodu przez to, że zagłówek odpycha nam głowę w kasku.
Aha. Mhm.
Zresztą brak.
Tylna ławka? <laughs>
<laughs> Oczywiście tylko i wyłącznie siatka E, I takie dwa, dwie wanienki na, na kaski, ale ja to tam trzymam blachę, <laughs> która...
Dobra. To o tym aucie wam jeszcze opowiemy w większych detalach. Powiedz, czego tu jeszcze brakuje pod domem?
E, co daily?
Jest coś jeszcze? Masz tam jeszcze jakieś niespodzianki?
Co jest, jest daily w postaci Defendera, jest jeszcze Black Series, który garażuje gdzie indziej. E, na razie to tyle, no, większych jakichś tam planów też co do samochodów nie ma, chociaż no, zobaczymy.
Czyli jeździsz Defenderem na co dzień?
<laughs> Tak, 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 tak.
Jak to wygląda?
No Defender jest najbardziej wygodnym samochodem w postaci dla mnie no takiej stricte rodzinnej, bo były pomysły, zresztą były już auta Fordor e, jako próba auto rodzinnego Taycan, a to się nie spina pod względem e, stricte ilości miejsca w środku.
Jasne.
Duży S U V to jest duży S U V. Oczywiście ja nie lubię też takich S U V-ów, które sobie nie radzą, znaczy może nie radzą. Pneumatyka to jest podstawa dla mnie.
Aha. Czyli zawias.
I tak, tak, żeby to było komfortowe, duża ilość miejsca na tylnej kanapie z powodu dzieci, które muszę transportować tu i ówdzie.
Mhm. To i duży bagażnik pewnie.
I duży bagażnik, i dostęp do tego bagażnika. I powiem też szczerze, że na przykład drzwi otwierane do boku, ok, one zajmują więcej miejsca, ale są dużo bardziej komfortowe, jeżeli chodzi o załadunek, rozładunek.
Okej, no dobra, to masz tutaj <laughs> trochę tych zabawek. Dla wielu osób garaż marzeń, no mi się kolanka ugięły, jak to zobaczyłem wszystko na żywo.
Jest ok. Jest fajnie.
Ale powiedz, co jeszcze jesteśmy w stanie pokazać widzom, co jeszcze jestem w stanie tutaj u ciebie przeżyć i doświadczyć?
Fajnie. No ja myślę, że chyba przede wszystkim to zabawka, która tam stoi, nie? To jest... No jest no to nietuzinkowe auto w skali nawet naszego kraju, tak? Bo w tej chwili nie.
Rozumiem, że na ulicy drugiego nie spotkałeś jeszcze.
Nie, nie.
I chyba prędko nie spotkasz.
Wiem, wiem, tak, wiem, wiem o tym. Zresztą było u ciebie na fanpage'u jedno w Płocku, o które jeździ, białe. I drugie się pojawiło przelotnie w Warszawie. Ono chyba było w malowaniu Golfa, jeśli się nie mylę.
Mhm, na chwilkę gościnnie, tak.
Na chwilę było gościnnie i to, to są auta, które praktycznie jeździły po polskich drogach, no i ten. I to jest wszystko. <laughs>
Słuchajcie, na tym... Słuchajcie, zakończymy na tym pierwszą część tego vloga, bo tego nie da się wszystkiego połączyć naraz w jedność, bo będzie trwało z godzinę albo i półtorej. Także z przyjemnością wam podzielę ten materiał. Dzięki za tą część i przechodzimy do Forda.
Do konkretów. <laughs> Do konkretów.
Przechodzimy do konkretów po kilkunastu minutach.
<laughs> Tak jest.
Widzimy się w następnym materiale, który za sekundę zresztą będzie kręcony. Dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Heja.